No i tutaj widać, że chyba jednak nie było pięciu minut przerwy.
User joined your channel.
Odliczenie zaczęło się.
Jest okej.
E, tak, Pegas. Z tym tylko, że tutaj panowie narzekali, że chyba nie działało opóźnienie dwuminutowe, ale sprawdziłam to jeszcze raz, powinno działać, czy będę czekała na info zwrotne.
Ej, tniecie.
Tnie mnie teraz, tak?
User joined your channel.
Tnie, tniecie. Lagi masz.
A teraz?
O, teraz lepiej. Chyba. A to lagi miałeś. Po prostu, no nie było opóźnienia, nie było opóźnienia.
No tak, no ale teraz powinno to dobrze działać, poprawiłam już to i...
Ale pisałem ci.
A ty myślisz, że ja patrzę na to, co się na czacie dzieje. Tutaj była taka wartka, tutaj była taka wartka akcja, że, że nie było nawet czasu na to popatrzeć.
User left your channel.
Oczywiście wszyscy się teraz zwalili na, e, na flagę A, B. Tak naćkali, że nie wiem na którą nawet. Chyba to jest C. Teraz w tej rundzie po stronie rosyjskiej Bullet Pointy, po stronie chińskiej klan Jebaka. I już tutaj było mocne wejście klanu Jebaka, a teraz wejście smoka uskutecznia, uskutecznia, uskuteczniają dwa czołgi z, z klanu Bullet Point. Proszę się nie kitrać, proszę coś robić, panie Skikbob. Łatwiej coś się skitrać, wychodzić, walczyć. <laughs> O, widzicie, kolega Darsek właśnie to robi. Cały czas tu się coś dzieje na tej fladze. No, mogliście tego nie do końca widzieć, ale, e, ale tak właśnie to wyglądało na samym początku. E, wszyscy się rzucili na flagę B. Teraz już widzę na podglądzie tutaj na, na zaczynający się właśnie streamie u was, że, Tutaj jest właśnie przypomnienie o tym, że czat w grze służy tylko do spraw organizacyjnych. No, bo wiadomo, że emocje są wielkie podczas takich
User left your channel.
mecz rozgrywek i no, coś się może tam wymsknąć. Zupełnie jak mi, jak uruchamiałam tego streama. Flaga C się coś nie chce przejąć. Uuu, jak ładnie. Takie widoczki to możemy oglądać. Kolejna pętelka i kolejna pętelka, ale niestety dogfighty tak właśnie wyglądają, że się ludzie kręcą w pętle. Zaraz zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. O, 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 chyba coś z tego wyjdzie. A teraz dla odmiany pójdziemy sobie na flagę D. I znowu mają szczęście. Znowu tak jest, że co się przełączy, to... No i co on wymyśla? Co on wymyśla? Co tu się będzie działo? Zanim dojedzie, to zdążymy jeszcze obejrzeć co najmniej sytuację na dwóch innych flagach. Nie, to nie jest ten sam człowiek. To jest dla odmiany Konfoniasty, który tutaj wejściem smoka próbuje coś ugrać na fladze C, ale nie wychodzi mu. W tym momencie mamy młóckę pod talerzem. Teraz zobaczmy sobie, co, a co robi Subman. Subman, Subman sam nie wie, co robi, jak widać. Wieże strzelają, nie wie, nie wie z którego kierunku. To jest coś jak parafraza wieży dzwoni, tylko nie wie, nie wie w którym kościele.
Spodziewałam się, że tutaj rozgrywka będzie trochę rozłożona bardziej na te flagi, bo wiadomo, że flaga, mapa jest troszeczkę większa w tym wypadku i, i te flagi są tak troszeczkę bardziej równomiernie rozłożone w porównaniu z fabryką, ale tutaj jednak wszystko się skupia na, na talerzu, raczej pod talerzem. Wszystko idzie na flagę B. Jak widać, na, na kogokolwiek się nie przełączy, to już zaczyna wszystko siedzieć tutaj właśnie w tym samym miejscu. Więc możecie odnosić lekkie wrażenie, że oglądamy cały czas jedną i tą samą osobę. Hmm. Ciężko złapać wątek w takiej układzie. Gdzie odjeżdżasz? Daj, naprawić cię. Jednak nie. Tak, zdecydowanie z, z tą rurką na czołg można... Zdecydowanie, to jest najlepszy wybór. Kolega Kulfoniasty chyba ma manię naprawiania wszystkiego jak leci. Jeśli chodzi o flagi, widać, sytuacja jest dosyć wyrównana, natomiast jeśli chodzi o etykiety, znowu powtórka z rozrywki, z... niestety. Chociaż właśnie mówię, ten balans w zachowaniu flag dwie na dwie w tym momencie powinien chłopakom pomóc z klanu YBK, natomiast coś takiego się dzieje, że nie mogą się jakoś przebić i tutaj we flagach, w przejmowaniu flag zastój w tym momencie nic się nie dzieje, jeśli chodzi o zmiany. Zaraz sobie zobaczymy na e, główną mapę. Tutaj widzimy, że cała, cała mapa dzieli się na lewą część wschodnią, część zachodnią. E, tutaj e, klan YBK ma dwie flagi najbliżej siebie. Właśnie w tym momencie traci flagę D. E, I tutaj w tym momencie wygląda na to, że nikt nie idzie na ratunek tej fladze. Przejdziemy sobie do kolegi, który właśnie na tej fladze jest.
Jest właśnie dziwne, że, że tutaj panowie powinni zareagować jakoś na to, na fakt, że tracą właśnie tą flagę, a, a niestety nic tu się w tej kwestii nie wydarzyło. Za mocno wszyscy się skupiają na fla-, na fladze B. Wiadomo, że jest ona, e, no wiadomo, tutaj tak zbalansowana jest mapa, że, że, że kto ma flagę B, tak naprawdę ma dobre dojście do, do wszystkich pozostałych flag, natomiast no, tutaj chyba za mocno się troszeczkę skoncentrowali na tym, bo w tym momencie mają tylko tą jedną flagę, są osa-, osaczeni z trzech różnych stron i jest duże prawdopodobieństwo, że nawet i tą, czwa-, czwa-, tą jedną swoją, e, flagę, flagę B stracą i, no i wtedy będzie się bardzo im ciężko podnieść. Ludzie strzelają. No i właśnie o tym mowa. Mówiłam przed chwilą, że jest duże prawdopodobieństwo, y, tego, że, że klan Y B K straci tą swoją wymuskaną, wypatrzoną flagę B, ale jednak nie. To mnie zaskoczyli. Na to, za to odzyskali flagę D, którą stracili jakiś czas temu. I znowu mapa jest podzielona wschód-zachód w tym momencie. No i wiecie, wszyscy się, wszyscy tutaj się E, wszyscy tutaj się właśnie skupili na tej B w tym momencie, e, i znowu przy, wygląda na to, że ona przejdzie w ręce e, bullet pointów. Hmm. Co my tutaj mamy? W tym momencie znowu straci-, panowie z klanu Y B K stracili flagę B, została im tylko flaga D. Zobaczmy na mapie głównej, czy, czy wybierają się też w jakimś innym kierunku. Widzę tutaj, że drobny skład w postaci Johnny'ego i spółki. Gdzie jest John i spółka? Johnny i spółka jest tutaj. Próbuję coś tutaj bardzo wolnym krokiem podejść na flagę D. Nie, przepraszam, flagę A. Ale chyba jednak pognał za motylami.
trzysta pięćdziesiąt do sześćdziesięciu trzech. W tym momencie przewaga na tej mapie jest jeszcze większa niż była to na fabryce. Na fabryce była przewaga rzędu dwustu, e, dwustu kilkudziesięciu ticketów, natomiast tu już mamy trzysta ticketów różnicy. Kolega z Kibob ucieka gdzie może, szukać dinozaurów. I zemścili się na nim. Co za niedobrzy ludzie. Kolega Marcin się skitrał, już chyba stracił nadzieję na to, że cokolwiek się stanie. Wszyscy się kitrają po kątach. Co tu się dzieje? Panie Władek, proszę ratować sytuację. Też nie. Już słyszymy muzyczkę, tikety spadają niewiarygodnie szybko, nawet nie zdążę chyba skończyć zdania, skończy się runda. No niestety, trzysta czterdzieści dziewięć ticketów, to jest około stu ticketów e, więcej niż w poprzednich rundach e, panowie z Bullet Pointu ugrali. Więc myślę, że kolega Suma wcale się nie musi martwić o, o skład, skoro już ma dwunastkę wystawioną. Na, na początku umowa podobno między klanami była taka, że będzie grało dziewięciu na dziewięciu ze względu właśnie na braki kadrowe w Bullet Pointach, ale jak widać, wszyscy sobie dali radę i Bullet Pointy mają się całkowicie dobrze. To jest trzecia wygrana przez nich runda w tym momencie. Te tikety lansują się na, na, plasują się na, na poziomie dwustu, dwustu, tam pięćdziesięciu ticketów. W tej rundzie właśnie ten, ta różnica między jednym a drugim składem powiększyła się o około sto ticketów więcej. Widzę, że panowie z klanu Jebaka już chcą bardzo szybko zagrać ostatnią rundę. Prawdopodobnie morale im spadło, a szkoda, szkoda. Widzę tutaj jeden, jeden gracz wyszedł w tym momencie. Być może są problemy techniczne, być może jest to po prostu zmiana gracza. Poczekamy, zobaczymy. Uuu, strasznie to laguje tutaj na hitboxie. Myślę, że następnym razem będzie troszeczkę lepiej.
Teraz strony się odwracają, po stronie rosyjskiej będą panowie z klanu Jebaka, jest ich w tym momencie jedenastu. Po stronie Chińczyków będą panowie z Bullet Point w pełnym składzie. No i jest live. Jak na klan, który był nakierowany y, tak naprawdę forfanowo, czysto forfanowo, klan Bullet Point całkiem dobrze sobie radzi. Jak tutaj w, w wcześniejszych streamach ktoś wspominał, e, to nawet dosyć dziwne, że oni tak jakoś nieśmiało podchodzą do, do takich właśnie ligowych rozgrywek. Bo nie mają się czego wstydzić tak naprawdę. I oczywiście standardowo sprzęt ciężki poszedł od razu na flagę B. E, natomiast tutaj przezornie już e, panowie z Bullet Point. E, trzy flagi naraz, co się będą ograniczać. Tylko troszeczkę za, za daleko im było do A chwilowo. Siły, siły klanu Jebaka skupiają się ura, bu, bura, wszyscy na B, może przejmiemy to w końcu, na fladze nikogo nie ma, na innych flagach również nikogo nie ma, wszyscy polecieli e, na środkową flagę. No i są pewne, pełne dwa składy, dwanaście na dwanaście. Hmm, to było dosyć ciekawe przeżycie. Z, zmienia się gracza, pokazuje dokładnie to samo miejsce. Kolega, kolega Lewar, widzę tutaj kosi, kosi, czas żniw.
Oj, ups. I jest duży problem, bo wywaliło z serwera. Ale wracamy już. Już szybciutko, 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 szybciutko. Oczywiście jak chcę, żeby się szybko odpaliło, to oczywiście nie odpala się szybko. Niestety nawet mój Battlefield już nie mógł patrzeć na tą porażkę. Zrobiło się żal. Lepiej, żeby mi wywaliło B F, a nie żeby wywaliło serwer, tak? Zawsze można sobie tak to tłumaczyć. I chyba wracamy do zabawy. Uuu, wczytywanie. No i cóż, czy coś się coś zmieściło, zmieniło tutaj przez ten czas? No, zmieściło się też, zmieściło. Właśnie widzę, że tutaj panowie z Bullet Pointów przejmują flagę B, e, czyli tutaj już e, niestety widać, no i flagę A tak samo, więc widać, że, że morale klanu Y B K spadło, spadło. E, tak jak w poprzednich rundach do ostatniej e, chwili walczyli, chociażby żeby ugrać jeden, jednego tiketa mniej dla strony przeciwnej. Niestety tutaj widać, że chyba, chyba się poddali już do samego końca. Gdzieś się rozpierzchli, że tak powiem, po, po różnych e, flagach, bo i tutaj widzimy, trochę jest na A, trochę jest na B, to ktoś tam próbuje na C dojechać. Natomiast niestety sukcesywnie są wygaszani, że się tak wyrażę. No, jak widać na, na mapie ogólnej, a jednak C nie było najdob-, no, najlepszym pomysłem, bo widać, że już tam wywołała jakąś reakcję u bullet pointów, natomiast no i D, D tak samo. Ktoś sobie po prostu jeździ dookoła i, i podziwia widoki. To może zobaczmy, co tu się dzieje.
Hmm. No ładnie, ładnie, ładnie. Znienacka. To też dosyć było ciekawe. E, czyli jak stracić e, dwa czołgi w bardzo głupi pomysł, w sposób. No panowie, ta przewaga jest jeszcze niewielka, może byście coś, coś tak jednak ugrali. Tutaj e, widzimy, klan Y B K podchodzi pod flagę D. Dokładnie piechota. I w tym momencie znowu widzimy tą, taką sytuację, że wszystkie flagi, o no, w tym momencie A już się uspokoiła, natomiast wszystkie flagi były w, w, jednocześnie w przejęciu, więc jak ta sytuacja będzie wyglądała za chwilę, zaraz się okaże. Aranżacja terenu. No, trzynaście do zera. trzynaście do zera, czyli cały czas ładnie koszą, jeśli chodzi o Helenę. Teraz widzimy dla odmiany, że znowu coś się będzie zaczęło, zaczynało dziać na fladze B. Jak nie jedni, to drudzy za chwilę przechodzi z jednych rąk do drugich. No, niestety, jeśli chodzi o tikety, różnica cały czas z minuty na minutę się powiększa. No, niestety nie udało się przejechać. Zobaczymy, co się dzieje na mapie ogólnej.
Tutaj widzę, że będzie się coś działo na, na koledze Robercie. Wstawaj, wstawaj. O! Uratuję kolegę czy nie? No niestety dwóch poległo. No dobrze. Hmm. Biedny Robert za każdym razem ginie, jak tylko się na niego, na nim odrodzę. Zobaczmy, co porabia kolega Władek. Subciu, ja nie mogę patrzeć, jak ty giniesz. Po prostu nie mogę. Kolega e,